Za górami, za lasami i innymi kosmosami istnieje sobie pewna szkoła. Szkoła to nie budynek, tylko ludzie, którzy do niej uczęszczają i pracują. Jestem dumny, że mogę stanowić jej część. Dziś chciałbym podzielić się kolejnym pomysłem, o którym myślałem już niejednokrotnie podczas zajęć. I choć na pierwszy rzut oka pewnie wyda się ten widok nieco dramatyczny, to zyskuje na przy bliższym poznaniu. Za chwilę pokażę Wam pewne propozycje dotyczące aktywności fizycznej, także spróbujcie wziąć głęboki oddech, co byście się nie podusili. Ostrzegam, że materiał nie jest dla snobów i ludzi o rygorystycznym podejściu do B H P. Moje pomysły nie widziały nawet Hogwartu. Nie można ich po prostu znaleźć w książkach, a jedynie na moim kanale. Zapraszam.
Jak grać w koszykówkę, słuchajcie, bez kroków? Na hoverboardzie. <laughs> Yeah! Ćwiczenia z deską elektryczną. Co można na niej zrobić? Na lajcie. Nie trafiłem kompletnie. Można grać w siatę. W kosza. Hula hop. Można grać w unihokeja. Wersja dla osób, które boją się stać. Można jechać niżej. Nie polecam, bo silnik automatycznie po przekroczeniu pewnej prędkości odcina zasilanie i leci się na twarz. Frajda, kompletnie zupełnie inne ćwiczenia, troszeczkę coś innego, troszeczkę równowagi, nawet inaczej się na linę wchodzi, gdy kiedy mamy prędkość i natrafiamy na linę i musimy się wspinać, bo jest w ruchu i ona nam dynda w prawo, w lewo i w tym momencie ty wchodzisz sobie do góry. Czasem łapie lagi, ale... O! Ale generalnie coś tam się da. Można też ćwiczyć sobie fajnie brzuch. Jesteśmy w zupełnie innej postawie. Tak naprawdę zwykły podpór przodem już nie jest zwykłym podporem przodem, bo już jest podporem przodem w ruchu. I jest tarcie. Przemieszczamy się do przodu, musimy utrzymywać mięśnie brzucha cały czas napięte, pilnować równowagi, abyśmy się przemieszczali faktycznie do przodu, ponieważ pojazd porusza się zgodnie z ruchem naszego ciała.
Pojazd porusza się zgodnie ze środkiem ciężkości naszego ciała. Jeżeli mamy spionizowaną sylwetkę, musimy się przechylić do przodu i wtedy poruszamy się do przodu. Jeżeli się przechylimy do tyłu, to lecimy do tyłu. Inaczej się troszeczkę rzecz ma nasze wyobrażenie środka ciężkości, jeżeli jesteśmy już w podporze przodem. Bo jesteś w podporze przodem, no i przechyl się do przodu. Cze, można pływać takimi żabami, nie? Dobre ćwiczenie na brzuch, zobacz. Czy jest deska wyłączona teraz? Możemy nią poruszać w prawo, w lewo. A w ogóle po pierwsze mam ręce ugięte i potem jeszcze podciągam nogi i robię tak jak nogi do żaby w pływaniu. Tyle z tych pomysłów. Jeżeli wymyślę kolejne jakieś <laughs> akcje na deskorolce elektrycznej, to oczywiście tak, nagram to, zamieszczę i tyle. Dobra, czołem, heja.